Rozpocząć. Tak jak powiedziała pani dyrektor, bardzo wysoki poziom, z roku na rok chyba wyższy, bo byłam w ubiegłym roku i było fantastycznie, w tym roku jest jeszcze lepiej. Mieliśmy ogromny problem, ponieważ wszystkie dania były na wysokim poziomie. I chapeau bas dla nauczycieli, że tak pięknie was przygotowali oraz dla was, że się chcieliście tak przygotować. Byliśmy zaskoczeni niektórymi daniami, że tak fantastycznie smakują i wyglądają. Kilka słów szefowie powiedzą, bo oni technicznie może tutaj dopowiedzą co nieco, natomiast ja bardzo gratuluję Wam wszystkim, no i nauczycielom, bo to jest praca Wasza wspólna i Wasze wielkie zasługi.
Halo. Raz. Bardzo duży problem mieliśmy z pierwszym miejscem. Okej. Ponieważ obydwa dania były super zrobione, technicznie były dobrze przygotowane. Tam może jakieś tam małe mankamenty przy produkcji były, ponieważ no, można było czyściej po prostu pracować. Ogólnie wszyscy pracowaliście bardzo dobrze. Technicznie też było super. Jedyne, do czego się doczepię, to to, żeby bardziej brać pod uwagę czystość na stanowisku, przecierać je częściej, bo to jest też istotne. I nie mówiąc miejsc, to tyle. <laughs>